Czołem kochani, szczęść wam Boże. Czy widzi się wyłącznie oczami? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Pewien pielgrzym, wędrowiec, podróżował do cudownego źródełka, w którym miała płynąć cudowna woda, lecząca wszelkie choroby. Kiedy tam przybył, zabrał ze sobą trochę tej wody, nawet w butelce, tak na wszelki wypadek, jeśli kiedykolwiek by jeszcze jej potrzebował. W czasie podróży powrotnej zawędrował do pewnej miejscowości, troszkę opuszczonej i troszkę samotnej. Wszedł tam nocą do jednej z chałup, do jednego z domów. Przyglądając się, widział, że jest tam strasznie ciemno. Znalazł światła, zapalił je i dojrzał w kącie siedzącego niewidomego mężczyznę. Zaczął z nim rozmawiać, ten go się wypytywał, skąd on jest, co robi i tak dalej, i tak dalej. Spędzili wspólny wieczór, a rano, gdy nasz wędrowiec zaczął zabierać się w drogę, pożegnali się. Wędrowiec opuszczał już wioskę, ale robiło mu się strasznie przykro tego niewidomego człowieka. Pomyślał sobie, no on już ma wszystko, to może i warto mu pomóc. Wyciągnął swoją buteleczkę z wodą i wrócił do tego człowieka. Wrócił do niego, dał mu, ten wypił, namasił sobie tą wodą oczy i co się okazało? Cudowna woda zadziałała. Nasz niewidomy od tej pory widział już wszystko. Tak więc stał się cud. Ale nasz, hmm, nasz pielgrzym był bardzo przerażony. Stracił wszystko. Nie miał już swojej cudownej wody. Wracał więc do domu, trochę smutny. Po wielu latach postanowił jeszcze raz udać się do cudownego źródełka. Kiedy tam przyszedł, był zdziwiony i bardzo mocno i nie dowierzał. Ten sam człowiek, który wcześniej był niewidomy, dziś przyprowadzał do cudownego źródełka kolejnych ludzi. I mówił do pielgrzyma wędrowca, że mu bardzo dziękuję za to, że mu pokazał tą drogę, że on teraz służy innym pomocą, bo pielgrzym i wędrowiec właśnie tego go nauczył, że można być pomocą dla innych.
Dziś w Ewangelii słyszymy słowa, które zapisał nam święty Marek. Posłuchajcie. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak, Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. Ten, słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Matka Czacka, a właściwie to wcześniej nawet i hrabinka yy, Róża Czacka, która została z biegiem czasu no, zakonnicą, yy, twórczynią Towarzystwa Opieki nad Ociemniałymi w Laskach i sama też była osobą ociemniałą, często uczyła innych, mówiąc, że największym problemem nie jest to, że ludzie są niewidomi. Tak po prostu na oczach, tak zwyczajnie. Gorszym o wiele bardziej problemem jest to, że potrafią być niewidomi na sercu. Że ich dusza potrafi być ślepa, nie dostrzegać piękna Bożego stworzenia, nie dostrzegać miłości, nie dostrzegać wrażliwości innych osób, ich potrzeb, ich uczuć, ich emocji. Nie widzieć tego, gdzie może służyć jako dobro. By pozbyć się takiej duchowej ślepoty, często potrzeba nam jest wiele ufnej modlitwy. Zobaczcie na dzisiejszy przykład z Ewangelii. Niewidomy Bartymeusz szedł i krzyczał: Panie Jezu, ulituj się nade mną. Synu Dawida, ulituj się nade mną. Wszyscy mieli do niego pretensje, mówili: siedź cicho, nie wykrzycz tak, nie, po co idziesz, jak... Po... Hmm. Ale on krzyczał, prosił i wtedy przejrzał, bo Pan Bóg go wysłuchał.
Dlatego, biorąc z niego przykład, możemy być pewni, że ufna modlitwa otwiera nam spojrzenie duchowe, spojrzenie z miłością i dobrocią na świat, na Boga, na innych. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że o wiele pięknie patrzy się na świat oczami, ale też jest o wiele ważniejszy wzrok, wzrok naszej duszy, który potrafi dostrzec piękno duchowe, miłość i dobroć, którą Bóg daje nam na świecie. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie K P W. Mam też do Was małe pytanko. Czy ćwiczycie swoje duchowe spojrzenia? Może warto to zrobić na osobistej modlitwie, tak sam na sam z Bogiem. Pomyślcie o tym w tym tygodniu, spróbujcie to uczynić i napiszcie mi o tym, czy wam się udało w komentarzach, znajdując Mannę z nieba na YouTubie. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia za tydzień. Szczęść wam Boże!